Oglądałem ostatnio ponownie Przebudzenie Mocy i podczas sceny pomiędzy Kylo Renem i Hanem Solo na moście w bazie Starkiller przypomniałem sobie teorię, która kiedyś mi wpadła gdzieś w internecie. Teoria mówiąca o tym, że Han Solo popełnił samobójstwo. Nie został zabity przez swojego syna, tylko popełnił samobójstwo. Przyjrzyjmy się tej teorii, bo naprawdę wydaje się ciekawa. Zapraszam.
I know what I have to do, but I don't know if I have the strength to do it. Will you help me?
Yes, anything.
Po pierwsze, dlaczego Han Solo zginął w epizodzie siódmym? No tutaj oczywiście możemy wyciągnąć wyjaśnienie Out Universe, które mówi, że no podobno, gdzieś przeczytałem, podobno, poprawcie mnie albo dajcie źródło, jeśli znacie w komentarzach, Harrison Ford nie bardzo kochał postaci Hana Solo. Zamrożenie w karbonicie w epizodzie piątym miało otworzyć drzwi do tego, żeby uśmiercić tą postać. No i postaci nie uśmiercono. Han Solo pojawił się w epizodzie szóstym, no i teraz oczywiście musiał się pojawić w epizodzie siódmym. No ale nadal Harrison Ford za Hanem Solo nie przepadał, w związku z tym y, podobno wymógł na nich to, że no, ma zginąć w epizodzie siódmym i już się więcej nie pojawiać. No to jest oczywiście wyjaśnienie Out Universe, które nas, fanów Gwiezdnych Wojen, średnio satysfakcjonuje. Zatem poszukajmy rozwiązania jakiegoś in-universe. No bo słuchajcie, no wydaje mi się to troszeczkę niewiarygodne, że Han Solo, czyli postać, która od wielu, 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 wielu lat, od dziesięcioleci niemalże w świecie Gwiezdnych Wojen ma gigantyczne szczęście. Udaje mu się uniknąć strzału Greedo. Wiem, oczywiście, tak, Han strzela pierwszy, ja wiem, niemniej, tak jak mówiłem kiedyś, kanoniczne jest to niestety, że to Greedo strzela pierwszy, przynajmniej kanoniczne w tej chwili. Wiele razy mu się udawało wydostawać z gigantycznych tarapatów, co jest przedstawione w książkach, co jest przedstawione w opowieściach z legend, co jest przedstawione w opowieściach z aktualnego kanonu już troszkę w różnych komiksach i tak dalej, i tak dalej. No i co? I nagle on tutaj wchodzi na most, traci zupełnie swoje wielkie szczęście, jakie miał i ginie tak szybko, tak od razu? Hmm. Wydaje się to troszeczkę niewiarygodne, nieprawdaż? Zatem teoria jest taka, że Han Solo dał się zabić, dlatego że czuł, że jego syn cierpi. Czuł, że jego syn, to zresztą Kylo Ren powiedział wprost, jest rozdarty. Jest rozdarty pomiędzy ciemną stroną mocy i jasną stroną mocy i sobie nie radzi. No i tak jak widzimy w tej scenie, Han Solo mówi, że zrobi wszystko, żeby mu pomóc. No i on już wiedział, żeby zdjąć z niego ciężar, żeby zdjąć z niego brzemię, żeby pomóc mu w tym rozdarciu, które czuł, no musi pozwolić się zabić, bo to pomoże jego synowi, niezależnie od tego, czy sprowadzi go na jasną stronę, czy sprowadzi go na ciemną stronę, czy dokończy jego przejście na ciemną stronę mocy. To jest oczywiście jedna możliwość. Natomiast druga możliwość jest taka, że kiedy, jak pamiętacie, obaj, zarówno Kylo Ren, jak i Han Solo łapią za miecz Kylo Rena, to być może to Han Solo ten miecz włącza. Oni się tam lekko siłują, tak? To wygląda, nie widzimy dokładnie, kto ciągnie w którą stronę ten miecz. Być może Kylo Ren próbuje Hana Solo w ostatniej chwili powstrzymać, no ale Han Solo kieruje miecz świetlny w swoją stronę, czy wylot miecza świetlnego kieruje w swoją stronę i włącza miecz świetlny. Potem widzimy minę Hana Solo i tak naprawdę nie wiemy, czy jest to mina, nie wiem, przerażenia, zdziwienia, ulgi, bo słuchajcie, gdyby Kylo Ren chciał zabić Hana Solo tak szybko i tak od razu, no to myślę, że jakby proste pchnięcie mocą i zrzucenie go w przepaść z tego mostu byłoby prostszym rozwiązaniem niż jakieś tutaj siłowanie się rękojeścią miecza świetlnego, prawda? Więc być może Han Solo, żeby pomóc swojemu synowi, włącza miecz świetlny i zabija się. Dlaczego? Dlatego, że bo jego poświęcenie może docelowo sprawić, że Kylo Ren wróci na jasną stronę mocy. Rozumiecie, o co chodzi, tak? To znaczy teraz Kylo Ren myśli sobie, mój ojciec się dla mnie poświęcił. To może być coś, co sprowadzi go na jasną stronę mocy. I Han Solo wie, że być może jego poświęcenie no sprawi to, o co prosiła go, czy to, co powiedziała Leia. Przyprowadź naszego syna do domu. Pojawiła się tutaj jeszcze jedna taka podteoria. Ta podteoria głosi, że tak naprawdę Kylo Ren czy Ben Solo do końca na ciemną stronę nie przeszedł i tak. On jest takim szpiegiem, który ma za zadanie zbliżyć się do Snoke'a, no i Han Solo o tym wie. Zatem musi w pewien sposób uwiarygodnić swoim działaniem to, że jego syn jest po ciemnej stronie mocy. I tym samym dla wyższej sprawy, jaką jest pokonanie tego wielkiego zagrożenia, jakim jest Snoke, on poświęca swoje życie. To by było, powiedziałbym, chyba nawet w stylu Hana Solo troszeczkę. Nie myślicie, tak? Ale tak jak mówiłem, to jest taka podteoria, w którą ja do końca nie wierzę. To by było już takie strasznie zakręcone. No i oczywiście tutaj wszyscy się zastanawiają, być może Han Solo jednak ten upadek z wysokości przetrwał i być może nam się pojawi w epizodzie ósmym nie tylko w retrospekcjach, albo może nawet w dziewiątym, to znaczy w ósmym go nie będzie, a w dziewiątym się pojawi. Byłoby to bez wątpienia bardzo ciekawe, bo jak widzieliśmy po postaci na przykład Maula, która się ożyła nagle po zabiciu jej w epizodzie pierwszym, ożyła w Clone Warsach, no jednak takie trochę cudowne wskrzeszenia są w Gwiezdnych Wojnach możliwe. Dajcie znać, co wy myślicie na temat Hana Solo popełniającego samobójstwo. Pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzach i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji. Dzięki wielkie za oglądanie. Niech moc będzie z wami. Pa, pa.